Znajdujemy się w domu y, młodszych uczestników y, tegoż zespołu Małe Brzeźnioki. Y, niestety dzisiaj starsza grupa miała próbę, więc pokazaliśmy większość starszaków, ale są wśród nas tutaj artyści malutcy. Powiedz mi, jesteś małym Brzeziniokiem?
Tak.
A lubisz tam chodzić?
No, w miarę lubię.
W miarę lubisz. A czym się tam zajmujesz?
No, y, jak ym, próbujemy śpiewać różne piosenki, no to z kolegami śpiewam.
Śpiewasz i fajnie jest?
Tak.
Wyobrażasz sobie, żebyś nie mógł tam chodzić?
Nie.
Czyli lubisz. Lubisz tam chodzić. Jak sami widzicie, dzieciaki kochają to, co robią, jak i te starszaki tam też. A ja, mamy tutaj mamę, mamę, y, przedstawi mama, Niko, Nikodem, tak?
Niko.
I?
No, powiedz.
Powiesz, jak masz na imię, to mama powie za ciebie.
E, I Melusia.
I Melusia.
Melania, tak.
Y, tutaj też dziewczynka uczestniczy.
Uczestniczy, tak.
Niech mama wypowie się na temat y, tego, co dzieciaczki robią, jak, w jakiej atmosferze wracają, czy kochają to, co robią.
Chodzi. E, tak, raczej kochają, bo właśnie córka codziennie pyta się, czy jedziemy na tańce, że ona chce śpiewać. Bardzo właśnie z, zaadoptowali się, tym bardziej, że je mamy, mają z ciocią Gosią, no to jest wtedy taki szał, że jednak jedziemy na tańce, że są zmęczeni po szkole i przedszko- przedszkolu, ale jednak widać tą radość w nich właśnie, jak lubią to robić i naprawdę cieszę się, że tak polubili.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Doszły mnie słuchy, że też skrzypce gdzieś tam weszły w waszą drogę życiową.
E, tak właśnie, bo syn na, e, jak byliśmy, graliśmy koncert, no to widział skrzypce i on chce grać na skrzypcach, że on chciałby rozwijać się dla zespołu, że to jest jego pasja na całe życie i chciałby po prostu grać tak samo na skrzypcach razem w zespole, tak jak inne właśnie tam starsze dzieci i ćwiczy, trenuje właśnie, wracamy, z, wraca, wróciliśmy ze skrzypiec i idzie mu chyba dobrze, nie jest źle.
Mhm. O. Czyli masz już swoje skrzypce.
Y, tak.
No to fantastycznie. To ja wam życzę udanej kariery. Róbcie to, co robicie. To jest naprawdę bardzo fajne zajęcie, jeżeli jeszcze to kochacie. Yy, Nie wiem, czy mama wie, że jest prowadzona zbiórka na stroje dla dzieciaczków, bo doszło na słuchy, że nie ma tych stroi i po prostu no gdzieś podejrzewam, że nie fajnie to wygląda, tak? Jeżeli gdzieś jeżdżą i nie mają tych strojów. Czy spotkała się Pani z czymś takim, żeby nie było strojów?
No to jest trochę przykre, bo widać, że dzieci, a szczególnie dziewczynki, kochają w ogóle te stroje i jak one się cieszyły w ogóle na tym kolędowaniu, że każda ma swój strój i naprawdę pięknie wyglądają te dzieci w tych strojach.
Mhm.
No niestety, no wyszło jak wyszło i Musimy właśnie uskładać na te stroje.
Mhm.
No nie jest to mała suma, ale no wspólnymi siłami miejmy nadzieję, że, że się uda.
Że się uda. Kochani, otwieramy serducha. Przypominam o zbiórce. Małe Brzeźnioki potrzebują strojów, robią coś wyjątkowego, yy, także wspierajmy i naprawdę wpłaćmy sentymentalne kwoty. Tu nie mówimy o kwotach dużych. Yy, ile możemy i, i pomóżmy im po prostu. Niech te dzieciaki tam dalej się fajnie rozwijają. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry serdecznie, z tej strony Natalia z Imprezowego Regionu. Kochani, znajdujemy się w miejscu przepięknym, przefajnym, przewspaniałym i jakżeż też odczuwamy tą taką empatię, miłość tych dzieciaków. Jest z nami pani Małgorzata Kmiecik. Tutaj ładnie szkoli dzieciaki. Proszę nam powiedzieć na temat dzieciaków, co one tutaj robią.
Pytanie, co nie robią, bo te dzieci robią wszystko.
No to bardzo proszę.
Śpiewają, tańczą, integrują się, kultywują naszą tradycję. Robią wszystko, żeby przepięknie się pokazać, zaprezentować na, na, na scenie, nie tylko na scenach naszych tutaj lokalnych, ale na scenie, na scenach krajowych, zagranicznych, na przeglądach, na festiwalach. Myślę, że dzieci potwierdzą.
A proszę mi powiedzieć, kiedy powstał ten nowy zespół?
Zespół Małe Brzeźnioki tak naprawdę można powiedzieć, że w tej formie działa od tego roku, od stycznia tego roku. Natomiast poprzednio, w wcześniejszej wersji grupy dziecięce działały przy, przy zespole, przy, jako zespół regionalny Brzeźnioki przy stowarzyszeniu o tej samej nazwie. Natomiast w tym roku nastąpiła reorganizacja grup i od tego roku grupy dziecięce już w formie jako Małe Brzeźnioki działają przy nowo powstałym stowarzyszeniu Brzezna z Tradycją, tak się nazywa stowarzyszenie.
Rozumiem. Rozumiem. A niech mi Pani powie, są jeszcze młodsi tutaj, bo to są najstar- najstarsza grupa.
Tak, to jest dzisiaj, dzisiaj akurat jesteśmy na próbie najstarszej grupy naszej, natomiast zespół zrzesza ponad osiemdziesiąt dzieci już w tej chwili w trzech grupach wiekowych. Nasza najmłodsza grupa to trzylatki. Od, od takiego wieku przyjmujemy dzieci trzy do, do sześciu jest grupa e, najmłodsza, potem droż, grupa troszkę starsza e, do lat dwunastu i od, od trzynastu lat to jest grupa e, najstarsza.
Mhm. Doszło nas słuchy, że jest prowadzona zbiórka na Się Pomaga. Powiedzcie, kochani, czego Wam tak najbardziej brakuje, żebyście mogli robić to, co kochacie, co lubicie?
No, brakuje nam obecnie wszystkiego tak naprawdę, począwszy od, od strojów, no bo to jest najważniejsze. Dzieci nam ciągle przybywa, my tych strojów na chwilę obecną nie mamy, a stroje są niestety bardzo kosztowne. No, w tym momencie Przekracza to nasze po prostu możliwości finansowe, tym bardziej, że jesteśmy zespołem, można powiedzieć, samofinansującym się i na chwilę obecną tutaj największym wsparciem są dla nas rodzice. I, i z tego w tym momencie się utrzymujemy. Oczywiście dalsza, dalsza część to jest, to są projekty, które nam myślę, że w dalszej części pomogą tutaj finansować naszą działalność, ale na chwilę obecną no, największe nasze potrzeby to, to są w tym momencie stroje, bo chcąc pokazywać się na, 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 na scenach, no, musimy jakoś wyglądać.
Dokładnie. Też wyglądać, oczywiście. A jakieś takie sukcesy, które tutaj się pojawiły?
Tak jak wspomniałam tutaj, no, w, w poprzedniej wersji, tak, jeszcze działając przy starym stowarzyszeniu, tak, no wiele, wiele wyjazdów zagranicznych na, na festiwale zagraniczne, to jest, to jest Chorwacja, to jest Bułgaria, to jest Grecja, Macedonia, Albania, to są, to są festiwale, w których mieliśmy możliwość uczestniczyć. W tamtym roku taki największy nasz sukces, udało nam się dostać do, na, na festiwal dziesięćset zespołów do, do Rabki i przebrnąć przez eliminację. No, to było nasze drugie podejście. Mam nadzieję, że za trzecim podejściem już, już uda nam się przebrnąć <laughs> jeszcze dalej.
Teraz kilka pytań może do dzieciaków, które tutaj są. Powiedzcie mi, lubicie tutaj przychodzić? Tak, bardzo. Wyobrażasz sobie, żebyś tutaj już nie przychodziła z jakichś tam powodów, że, że coś jest nie tak, to się nie da?
Nie.
Nie wyobrażasz sobie. Stroje chyba są dla Was jednak ważne, bo też na tych scenach chcielibyście wyglądać.
No oczywiście, one pokazują nas. nas.
Tak. A Wy, jeżeli jesteście gdzieś na jakichś występach, udaje się Wam gdzieś tam dostać, pokazujecie się, powiedzcie mi, yy, czujecie się przez to gorzej, że brakuje tych strojów faktycznie?
No tak, sprzedały się bardzo.
Ja Wam naprawdę gratuluję, bo robicie świetną robotę. Osobiście miałam okazję widzieć, dzieciaki pracują rzetelnie. Yy, przypominam o zbiórce. Bardzo, kochani, proszę, otwierajmy swoje serducha. Pomóżmy młodzieży, która chce robić coś kreatywnego. Nie idą bawić się gdzieś na place zabaw, nie idą palić papierosów. Dzieci chcą się kształcić, ćwiczyć, tańczyć. Jest to chyba coś, co naprawdę warto wspierać. Pomagajmy.